Cześć, strony Krzysiek i witam wszystkich bardzo serdecznie w poradniku, gdzie expić od setnego do dwusetnego levela Knight Pacc. Przypominam, że standardowo kategorie będą oznaczone kolorami, na zielono hajs, na niebiesko expienie solo, na czerwono expienie w party, no i na pomarańczowo X P hajs. W przypadku expienia w P T tutaj chciałem zwrócić uwagę na to, że najlepsze expiska zostaną podkreślone. Dobra, przedział od setnego do sto trzydziestego poziomu expienie w party, no to Hive na Grey Island, tutaj można wybijać na wieży powiedzmy parter, pięćset plus jeden, plus dwa, ale żeby za wysoko się nie udać, bo tam coraz więcej będzie tych silnych insektów, które raczej wybija się na wyższych poziomach. Hellspawny na Yalahar, tutaj raczej sama powierzchnia nam nie wystarczy, trzeba będzie się czasem udać niżej. Em, no te plagłe Smithy powiedzmy będą nam trochę zmniejszać nasz profit, ale i tak powinno być w porządku. No i wyrmy na Drefi. Pod X P Heist, no to Yellow Haxy na Zao, tutaj to właściwie pierwsze ekspowisko, które zawsze mi przychodzi na myśl, gdy jakiś knight mnie pyta, e, na wysoki poziomie, gdzie expić, bo to jest naprawdę wspaniałe ekspowisko, tylko należy pamiętać, żeby mieć ze sobą dużo, e, backpacków na G P. Pod exp no to Sea Serpenty, co prawda task jest od sto trzydziestego właśnie, ale już na setnym nawet jestem po prostu tak dobry exp, że warto wpaść po prostu. Pod hajs no to Killer Caimany na Zao, jeśli nie skończyliście Necrotaska, którego polecałem w poradniku od ósmego do setnego levela, no to możecie jeszcze skończyć. Brimstone Bugi na Zao, no i G S-y na Port Hope, mam tu na myśli ten najnowszy spot, który pokazywałem ostatnio. Em, od sto trzydziestego do sto sześćdziesiątego piątego levelu, no to sporo tutaj <laughs> naprawdę już jest expowisk party. Na pewno dobre są, em, czoseny na Zao, na nich piękny exp i hajs wpada, wystarczy mieć jakiegoś dobrego druida. E, w przypadku Hero Fortress, em, exp nadal będzie dobry, ale myślę, że tutaj się bardziej skupiamy na pieniążkach. To samo w przypadku Werewolfów na Grimwall, czy jak to się czyta. <laughs> To jest ta nowa wyspa właśnie z tymi mutantami. Mm, Exp może być jednak troszkę gorszy niż na Hero Fortress, ale i tak powinno być elegancko. To expowisko pokażę niedługo. Em, Hive na Grey Island, tutaj wchodzimy już na wyższe piętra, żeby wbić właśnie te mocniejsze insekty jak Speedrisy, Kolosy. Hellspawny na Nalahar, tutaj już bardziej powiedzmy możemy chodzić po tych podziemiach i wychodzić właśnie na górę tylko co jakiś czas. Deplingi na Grey Island, tutaj tak naprawdę można wpadać na najlepsze spoty i nawet wcześniej, e, co zresztą możecie zobaczyć na filmie jakimś Speed Exp, tam chyba, e, Depling Hunt, Speed Exp, coś takiego. Ja tam expiłem z bratem, e, mieliśmy tam może po sto dziesiąty poziomy, a i tak sobie doskonale dawaliśmy radę. E, no i oczywiście Banuta, na której można siedzieć naprawdę długo, a zaczynać no właśnie już od sto trzydziestego poziomu, chociaż przyznaję, że wtedy no może być trochę ciężko. No i takie ekspowisko, na którym no exp już nie, nie za bardzo, ale, e, hajs wpada, no to behemoty na Edron. Przypominam, że na wszelkie moby, jakie tutaj macie taski, no to oczywiście bierzcie, czyli tutaj na przykład na werewolfy, moby z Banuty, behemoty.
Mm, dobra, od... A, to nadal ten sam przedział, dobra. Tutaj pod X P hajs nadal bijemy Yellow Tracksy na Zao, bo one są naprawdę wspaniałe. Tylko po prostu im wyższy macie level, tym więcej zbierajcie, wybijajcie masowo. E, no i samemu też można próbować na Hive, na Grey Island, tylko bez przesady. No jakieś właśnie parter, piętro plus jeden, plus dwa, coś takiego. No i Sea Serpenty oczywiście pod expa, e, już z taskiem, a pod hajs War Golemy na Yalahar. Od sto sześćdziesiątego piątego do sto osiemdziesiątego expienie w party, tutaj dodajemy sobie drakeny na Razahai, mam na myśli, e, mury. Em, już powinniście sobie spokojnie tam jakoś dawać radę. Hive tutaj już, e, naprawdę powiedzmy możecie wybijać tylko te mocne insekty. Em, demony na Goromie, tam się hunci głównie pod hajs, bo na expa nie ma co liczyć, ale jednak przy farcie profity są naprawdę, e, bardzo, e, wysokie. Nadal bijemy Banutę, Grim Reapery na Zrefi, tutaj można jakoś kombinować, żeby nie wiem, zabrać z sobą Sorka, tutaj zebrać dwa Grimy, jakiegoś tam, można też jakieś partie łączyć, bo wiadomo, im więcej profesji, tym większy bonus do expa, tylko spot musi być wolny, bo jak będzie tam jeszcze ktoś, to na pewno, e, będzie miejscówka po prostu dla was wszystkich za mała. Em, Grimy to nie są jakieś tam, powiedzmy, super koksy, ale expa dają i tak kozackiego. Pod hajs, no to mm, samemu Hero Fortress na Edron, bo tam naprawdę często lecą krowni itemy. Pod exp nadal ciśniemy Sea Serpenty, mm, no i Hive na Grey Island, tutaj można zhaczać trochę już, powiedzmy, bardziej zbierać te insekty. E, X P hajs, no dziwo, nadal Yellow Hacksy się nadają, co prawda już nie będą tak wspaniałe jak na niższych poziomach, ale nadal dobre. No i sto osiemdziesiąty, dwusetny poziom, expienie w party, tutaj Oramond Catacombs, em, żeby się tam dostać, trzeba mieć jednak trochę punktów na Oramond, z tego co pamiętam chyba z pięćdziesiąt, ale tam jest po prostu wspaniale, powiem wam tak. Exp jest kosmiczny, szczególnie gdy się ma cztery profesje. Miejscówka jest naprawdę gigantyczna i lot to jest coś pięknego, tak naprawdę. E, I na tych poziomach powinniście spokojnie dawać radę, bo ja dawałem radę. <laughs> E, Glut Golem Factory. Tutaj powiedzmy ekspowisko jest trochę skomplikowane, bo trzeba odpowiednio chodzić na tych piętrach, żeby moby się jakoś tak nie porespiły, bo jak będziecie tak powiedzmy nieumiejętnie chodzić, to może i exp będzie dobry, ale zdecydowanie stracicie na proficie. Asura Palace na Port Hope jest to nowe ekspowisko, które też zaprezentuję, ja już tam expiłem i serdecznie polecam. Lot jest niczego sobie i exp jest też fajny. Nadal Hive na Grey Island, Drakeny na Razahai, no i Banuta. E, tutaj chciałem, e, podsumowując zwrócić uwagę na to, że się opierałem na własnej wiedzy. Ja bardzo dużo expiłem w party, bo tak naprawdę się po prostu opłacało. Em, Testowałem różne ekspowiska solo, gdy jakoś nie mogłem znaleźć kogoś do teama, ale jednak no porównując expa do tych na Sea Serpentach, to po prostu lipa. Może być jakiś dobry, ale nie równa się do expienia w party, czy też choćby Sea Serpentów. No i dobra, jeśli odcinek się Wam spodobał i chcecie więcej poradników, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, możecie uzupełnić mój poradnik pisząc e, swoje propozycje. Bardzo prawdopodobne, że pominąłem jakieś dobre ekspowisko, bo jednak no, zawsze można coś tam e, pominąć. Zadawajcie pytania, jeśli jakieś macie, no i przepraszam, że tyle czekaliście. E, no ten sam update, to wiadomo, te ekspowiska, też zwiedzanie. Mm, no i e, szczególnie mnie obciążyła powiedzmy ta gildia, którą musiałem stworzyć, naprawdę sporo osób do mnie pisało jakieś zaproszenia, ten T S i tak dalej, jakiś guild hall, e, masakra, ale teraz już powinienem normalnie wyrabiać. E, tutaj chciałem zwrócić uwagę na to, że jeśli będą się pojawiały e, odcinki związane z gildią, no to, bo wiem, że nie wszyscy są w niej, nie każdy chce oglądać, to i tak pojawi się jakiś zwyczajny odcinek, no i dalej lecimy z Summer Update'em. E, nie zapomnijcie dobrze oceniać filmów, to będziemy, no będę po prostu je często dodawał. No i to by było na tyle, mam nadzieję, że Wam podobało. Trzymajcie się, cześć.